Widziałeś tą butlę?
Rok chciał solo, Rok na bohatera poleciał, nie?
W ogóle nic nie mówił. No co on tak został z tyłu?
Ja, ja tylko...
Chciałem go dorwać po cichu i udawać twardziela i potem, o, zabiłem Izaka.
Właśnie, <laughs> dokładnie.
Ja tylko widziałem Graba, jak ta butla się ci <laughs> grzała i potem uciekałeś ze schodów.
Stary.
Jezu.
Chciałem zanieść do gniazda, ale nie dało rady.
Panowie, do gniazd, do gniazd, bo mamy jeszcze dużo do roboty.
O ja. <laughs>
Gdzie to jest?
Maria, ile tych zombiaków jest? Uważajcie, idzie, idzie, idzie.
Jest, jest.
Na, na dachu.
O, mnie złapałeś.
Jest tam, jest tam.
Kurde, wiedziałem, że gdzieś tu jesteś.
O Boże, te zombie!
Za
O kurde.
No, one nagle mi z dupy wchodzą.
późno, nic nie poradzę.
Ała.
Jest,
Leżę, lol?
jest ktoś w stanie ją podnieść?
Ja nie.
Ja spróbuję.
Ale kurde, wiedziałem, że gdzieś tu jesteś, ale nie wiedziałem gdzie dokładnie.
O!
Dobra, Juchacza podniosłem.
Le...
Jeszcze ja jestem z tyłu, dziesięć sekund.
Izak! Izak z tyłu! Znowu leżę.
dziewięć.
O kurde, dopadły mnie.
Dobra. Koniec.
A ja cię podniosłem, Yuuhi, w ogóle? Izak cię dorwał?
Podniosłeś, ale Izak wskoczył tam po prostu i zamiótł.
Ja cię kręcę. Unikaj taranowania przez łowcę. Wykonując skok w odpowiednim momencie.
Wow.
Nadal tu jest.
Taką dostałem radę.
Włączyłem przecież latarkę!
Niespodzianka!
Ale włączyłem, tylko nie trafiłem w ciebie. Ajajaj.
A jaką radość w głosie Izaka słyszałem.
No.
No nie!
Ostatni, ostatni raz taką w Counter Strike.
Mam was teraz.
Strike'u.
Oj tak. Zaczyna mi się to podobać.
Fuck.
Nie! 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 Nie.
Kurde, zaczynamy trochę dostawać, co?
No, zostało nam trzy życia.
Ale jak on to robi?
O, cześć.
Bo ja, bo ja go... On jest podświetlony, nie może skakać, a ten, a mimo wszystko ten...
Nie, coś tu nie gra.
Yy, wal, walczy, dalej bije.
Kurde, nie mogę nic zrobić. No walczę, walczę, biję się jak mogę.
O kurde. Wiesz co, nam brakuje tutaj w ogóle tak trochę kooperacji.
Nie umieraj mi tu, trzymaj się!
Nie, no, no, no wiem,
Wstawaj, Roki!
O, dobra.
wiem.
O, wpytę, ile tu
Uwaga!
Ja będę teraz pilnował.
jest?
Dobra, to strasznie zgankowany.
Będziesz pilnował, Rok, mówisz?
Dobra.
Zgankowany.
Fajnie, że te, te, te niki się pojawiały nad postaciami, to widzę, kogo w sumie biję.
To mnie nie bij.
Wiem, na kogo mam polować po prostu.
To mnie nie bij, okej?
Czemu?
Ej, chodźcie, tu jest gniazdo, chodźcie, chodźcie, no jest gniazdo.
Panowie, my się rozdzielamy, my się... ale my się rozdzielamy i robimy łatwy cel.
No bo my, bo nie wiem, czemu się
Nie.
Ja jestem przy gnieździe cały czas.
rozdzielamy. My jesteśmy z grabą przy gnieździe.
Ja też.
Przynajmniej, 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 jest, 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 jest.
Jest, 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 jest.
Dobra, uciekł.
Oświecę cię!
Dobra, bijemy, bijemy.
Pal się!
Rok oczywiście tam próbuje go. A?
Nie, ja go tylko...
Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest!
Rzecz cholera jasna.
Dobra, dawajcie, dawajcie.
Chwyciłem go.
O, ty, wracaj tu!
Uważajcie, bo tam...
No kurde, nie mogę zwiać, cholera jasna.
Wracaj tu! Wracaj tu!
Tutaj te zombiaki są...
Ja zaraz zginę od nich.
Co? Najgorsze?
O kurde, trafiłem mnie. Ej, wiecie co?
No właśnie, właśnie.
Źle robimy.
Dobrze.
No jakim cudem?
No,
Jedno, nienawidzę
Słuchajcie,
nie gońcie go, nie
was.
niepotrzebnie gonimy za nim, bo on się respi i respi i respi.
gońcie go.
Mam ograniczone życia. Musimy niszczyć te gniazda, niech on ucieka sobie.
Rudy dobrze mówi.
Masz, wstawaj.
Bo latamy
O Jezu,
Nie mogę, bo nas tutaj
cały czas za nim i to nic nie daje.
Roka tam ubili.
No, za dużo, za dużo ich jest.
My go zabijamy go, ale on sobie się respi i wywalone.
Podniesiecie mnie, ja na daszku upadłem nad grabą.
Wiesz co bym chciał? Tylko że...
Seto, pomóż mi!
O!
Dobra, podniosę, podniosę.
Biją, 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 biją. Aha, to Graba poszedł do tego, do Roka.
Tak, ja lecz.
Kurna! Stoją mnie te zombie.
Dobra.
Gdzieś tutaj. Niedaleko.
Nie słyszę Iza...
Jest, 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 jest. Na dachu, na dachu, na dachu.
No żeż kurde, dorwali mnie.
Jest, jest. Jest Izakowy. Kurde.
Cholera, zombie z tyłu.
No świeci na mnie bezczelny.
Trzeba wejść na wysoki dach, bo tu...
Ale powiem ci, że ten wysoki dach nie jest taki... Ła!
Gdzie padliście?
Zombie wlazły tutaj na samą górę, no chyba sobie jej.
No wiem właśnie, no ja też...
Skąd one się tu wzięły? No kurna, zombie mnie zabiło. Ja pierdziel, te zombie są o wiele bardziej groźne niż...
Niż Izak?
Izak.
Niż Izak, no.
A mam cię!
Kurde blade.
Biegnij do niego, jak ja go oświetlam.
O, jak mnie wzięli, skubańcy.
A, w kozi róg.
Kurde, no właśnie, śmigamy się.
Jak poszedłeś.
Myślałem, że będzie przejście. Ja to dupa.
Nie możemy dać y, się ten... Otoczyć przez te zombie.
Dać sobą pomiatać.
Nie, otoczyć przez
Ej, czy wy w
No, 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 no.
zombie.
ogóle niszczycie, panowie, ten ten? Bo mam wrażenie, że tylko ja latam i
Nie, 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 ja obserwuję.
Ja
Tak, to, to
tylko niszczę, kurde.
obserwuję.
prawda. To się zgadza, Graba.
No to czemu we dwójkę obserwujecie?
<laughs> Twoich obserwujących i tylko Graba bije.
No kurde. No ja latam i brudną robotę robię, kurde.
No wiesz, ale to jest dobry, to jest dobry rozkład sił, wiesz?
Czasy niewolnictwa się skończyły, no kurde. Zresztą nie jestem czarny, tylko rudy, no proszę was.
No tak to macie wszystkie... Ale Graba, ma, masz, masz trzy strony świata, wiesz, patrzone cały czas, nie?
Tak, no wiadomo, że...
No, ja...
Możesz, jesteś, wiesz, dzięki temu patrzysz tylko z jednej strony.
Ale, ale i tak, i tak na mnie, kurde, lecisz cały czas, no.
<laughs>
No bo on wie, że jakby na nas przyleciał, to byśmy byli gotowi.
Dobra. A ktoś uleczy?
Nie.
Dobra.
No, nie mam czym, niestety. No.
Jest, idzie, idzie, idzie.
Czekaj, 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 stój!
A dobra, dzięki.
Roki, uważaj.
Ej, to przemieszczajmy się dalej, idziemy, idziemy, come on.
Tak, tak, w kierunku, w kierunku tych.
Uwaga, jest pod wami gdzieś.
Tam jest, tam jest, przy...
No, widzę go gdzieś.
Dobra, idziemy, idziemy.
Jest, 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 jest.
Niech ktoś co chwila skanuje. Jak jedna osoba skanuje, to reszta widzi?
No ja cały czas skanuję.
Nie, to nie widać.
Jest, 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 jest.
Dawaj go, bij go, bij go, o kurde.
Tu jest!
Bij go, bij go, leć do niego.
Ale on, on, on i tak mnie załatwił, kurde. Mimo że mu świeciłem w, po, po, po oczach.
No bigo, bigo, kurna, to nie jest takie proste.
Ale wiesz, ale żyjesz.
Potrzebujemy cię!
Ale on sapie.
Dobra.
Kurde, blade.
Dostał, dostał.
Nocny łowca zabity. Dobra, i teraz idziemy run, run.
Ale skończyła mi się już latarka, stary.
Szybko.
Myślałem, że już będzie lipa, wiesz?
Run, run.
Ale to zanim jeszcze coś się aktywuje ci...
Aktywuj pułapkę świetlną.
Oj, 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 coś mi się zepsuło.
Biegniecie?
Nie, tu sobie daj spokój, te, te pułapki są...
Ej, no kurde. Skoczyło mi jakieś powiadomienie nieładne, że zamknij program, aby zapobiec utracie informacji, co?
Może ktoś cię hakuje.
No to jakiś po prostu zwiecha standardowa, no.
Bonzo.
Ej, coś, coś z pamięcią mam nie tak. Dobra, już działa.
To od, odpal... No.
No ta gra w tym momencie mi ciągnie siedem giga pamięci. Znaczy w ogóle wszystko, no.
Ciągnie ci wszystko?
<laughs>
Ramu.
Ale to do C D ROMu, tak? Czy gdzie?
Ramu, nie romu.
<clears throat> Ramu, nie ROMu.
Dobra.
O matko boska.
Panowie, tutaj uważajcie, jest bardzo dużo zombie w tym gnieździe.
Ty mi to mówisz?
Ej, a nie mamy...
Właśnie przez...
To szukajcie jakiejś butli gazowej, żeby im rzucić tam na...
Pomocy! Pomocy!
Jest przed nami, jest przed nami, na dachu. Uwaga, leci, leci, plujec. Oj, spadł. O nie, kto jest takim biednym małym zombiaczkiem?
Nie doleciał, no.
No kto jest takim małym, upośledzonym zombiaczkiem?
Pomocy!
Ja ci ich oświetliłem, uciekaj.
No skubanie.
O, cześć, Izak.
Stanie się jasność!
Wyszedłeś od razu na, na, na ufałkę. Hej, hej. No co, chcesz jeszcze?
Chyba się udało, zabijmy to!
<laughs>
Kurde mol.
Uważaj, bo Yuuhi za tobą biegnie zombiak.
Ej, bijemy gniazda, panowie?
To jest strasznie dużo tych zombiaków. Tak, tak, bijemy, bijemy. Czy ty bijesz, my się przyglądamy, to jest bardzo super.
Hmm.
A, wracaj tu, Izak!
Co tam się stało?
Po prostu nie mam życia już tak.
Gdzie on jest?
Z- zombie mnie...
Ktoś zginął.
On jakoś przywołuje te szybkie zombie, czy co? To ja, ja leżę na daszku tutaj.
Plujkę ma już. Już ma plujkę i mówi.
Cześć, Izak.
I nic nie mówi.
Teraz jest ciężko, naprawdę. Podniesiecie mnie? Czy nie da rady?
Ja idę, ja, ja bieg...
No, mam już umiejętności i kurde, już jest dużo
Idę, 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 idę.
Nie widzę, gdzie ty
lepiej, nie?
Wątpię.
jesteś.
Biegnę, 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 biegnę.
Tu na dachu.
Nie biegnie Renifer. O, jest! Jest, uważaj za tobą!
Chyba się udało, zabijmy to!
Dobra, bigo, bigo, bigo teraz.
A masz!
Dobrze.
Jest,
No, wreszcie go.
Nie, taka walka, kurde, jeden na jeden, ale zostało ci, kurde, pięć procent H P, bez kitu.
Oj, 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 oj,
Allah Akbar!
O nie, te zombie... Te zombie są masakryczne.
oj,
Bij go, nie patrzysz się!
No kurna, ja go... Ja go fioletem walę, no.
Medyk!
Ty
On już nie żyje.
Pomóżcie!
chamie!
On już nie żyje.
Medyk!
Co tam się tak... What the fuck?
Medyk! Coś wybucha.
Jak, jak jedna osoba świeci w te zombiaki, to druga może podnosić spokojnie, a tak to...
No Izak! No.
Medyk! dziewięć sekund.
O, to oni tutaj się tłuką.
Będzie, będzie po grze, jak zginiemy. pięć sekund.
Nie martw się, uratuję cię.
No w sumie.
No to G G. Już koniec, bo wszyscy nie żyją.
Kurde, już na pewnym etapie mamy tak mało życia.
No. Panowie, ja mówię, za mało gniazd bijemy. O,
Porobieni.
No.
kurde. Ale fajny tryb jest, fajnie się gra tutaj, naprawdę spoko.
No, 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 super, super.
Nie, no, fajna giera, fajna, podoba mi się. Jak już mam tarczę, to już jest dużo lepiej.
Ja.
Nie, ale czuć gigantyczną różnicę, nie? Nawet jak mam tarczę, którą sobie odpalę i może, mogę chociaż uciec, to nie tak, że jestem bezbronny.
A wziąłeś tą tarczę U V?
Tak, wziąłem tarczę, no.
Mm.
Ona jest do uciekania genialna. Jak już cię mają, odpalasz i uciekasz.
No właśnie, właśnie.